Dzień dobry, dziś w rozmowach T L T Dariusz Grodziński, dyrektor Centrum Kultury i Sztuki. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Także oczywiście działacz Platformy Obywatelskiej, do tego też sobie przejdziemy za chwilę. Zacznijmy od spraw Centrum. No, nowy dyrektor, więc zmiany, zmiany, zmiany. Co najpierw widać, że tak powiem, z zewnątrz rzeczywiście. Ale chciałem zapytać o zmiany repertuarowe. Czy w związku z hobby, jakie pan dyrektor posiada, czyli muzyka, gra na gitarze, czyli muzyka taka powiedzmy bluesowo-rockowa, jazzująca, możemy spodziewać się też takich zmian w repertuarze w działalności Centrum Kultury i Sztuki w tym roku?
Muzyka szeroko rozumiana, jako wykonawca, jako gitarzysta w tych gatunkach muzycznych się poruszałem, natomiast słucham bardzo wielu gatunków, bardzo zróżnicowanej muzyki i w mojej koncepcji konkursowej też napisałem wprost, że jednym z priorytetów będzie właśnie muzyka. To jest połączenie rzeczywiście mojej pasji, ale wynika także z diagnozy sceny kulturalnej w mieście Kaliszu i określeniu jej pewnych deficytów. Um, Uważam, że centrum nie powinno inwestować w wyścig z Galerią Tarasina, z Centrum Rysunku i Grafiki Kulisiewicza, z Wieżą Ciśnień, z Galerią Wejście-Wyjście na sztuki wizualne, ponieważ no tutaj już te potrzeby lokalnej społeczności są zaspokojone. Owszem, nie rezygnujemy z działalności wystawienniczej, ale tak patrzę właśnie na Centrum Kultury i Sztuki, czyli to takie multiartowe e, przedsięwzięcie or- organizacyjne, żeby stawiać akcenty tam, gdzie są deficyty. A po likwidacji klubu Beka, klubu Pod Muzami brakuje, i też napisałem wprost, e, brakuje takiej dobrej, w miarę regularnej, e, przystępnej cenowo, ale także e, jakościowo sceny muzycznej w Kaliszu.
No właśnie.
I tym bardziej moja pasja z tą diagnozą tutaj się łączy i z tym większą radością e, będę pracował w tym kierunku.
Macie też jako Centrum Kultury i Sztuki taką dobrą bazę, jeżeli chodzi o fachowców od każdej muzyki, bo przecież audycje autorskie w Radiu Centrum znane są nie od dziś. Widzę, że takie pierwsze próby takiego wychodzenia audycji z samego radia na scenę Centrum już trwają.
E, tak, mówimy o cyklu edukacyjnym, e, który dotyczy opowieści zaklętych w muzyce, tak naprawdę opowieści o ważnych artystach, w tym przypadku muzyki rozrywkowej, rockowej, szeroko rozumianej. Poprowadził to redaktor Paweł Michaliszyn, osobę, którą znam osobiście, też jestem tą, tą osobą i jej historią i, i wiedzą, zasobami absolutnie zafascynowany.
No, muzycy się znają.
To będzie kontynuowane, ale też myślę i rozmawiamy o tym, żeby chociażby um, troszeczkę tak uaktywnić na przykład Jana Cegiełkę, który od jakiegoś czasu też swojej audycji nie prowadzi, a gdzieś tam marzy mi się, żeby do tego wrócił, a być może także poprowadził taki cykl w zakresie jazzu, bluesa, szeroko rozumianego blue notes muzyki.
Mhm. No, czyli kopalnia wiedzy na Częstochowskiej przenosi się na pewien czas na scenę przy Łaziennej i na pewno z korzyścią dla, dla mieszkańców również.
Tak, i szukamy jeszcze jednej kopalni szeroko rozumianej muzyki klasycznej, poważnej, operowej, operetkowej i żeby ten cykl też dotyczył tego rodzaju muzyki. Już jesteśmy też po pierwszych rozmowach z kimś, kto mógłby się tym profesjonalnie zająć, a niezależnie od tego nie chcemy się ścigać z Filharmonią, bo Filharmonia jest, więc tutaj nie ma deficytu, ale w Kaliszu znowu, żeby usłyszeć operę lub operetkę, trzeba jeździć Wrocław, Poznań, Łódź i a są ludzie, którzy chętnie na to przyjdą i pierwszego stycznia, w Nowy Rok, trudna data, była premiera Dziadka, Dziadek do Orzechów jako balet.
No, zgadza się. No, skoro bieg się udaje organizować, to i później.
Przyszło siedemdziesiąt osób mimo słabego marketingu, bo terminy były bardzo, bardzo krótkie i to szybko następowało po sobie i ciężka data, zaraz po Sylwestrze, gdzie jeszcze robiliśmy Sylwestra tutaj kinowego, od razu bach, nowy rok, dystrybutor powiedział cena minimalna czterdzieści złotych, poniżej tego nie wolno wam zejść, po pół na pół się, się dzielimy, więc poszliśmy ceną minimalną czterdzieści, a jednak przyszło ponad siedemdziesiąt osób, wychodziły i powiedziały jeszcze, będziemy przychodzili.
A jednak?
Planujemy jeszcze do, w tym półroczu przed wakacjami trzy. Operetka, opera i opera.
Mhm.
Dwie opery i operetka.
Czy to znaczy, że tak jak w przypadku przełomu roku uda się stworzyć Centrum Kultury i Sztuki jako instytucję tętniącą życiem, że będzie można, nie wiem, raz na dwa tygodnie, w zależności od upodobań oczywiście, być pewnym, że można coś dla siebie znaleźć. W każdym miesiącu przynajmniej dwie, dwa koncerty, dwie imprezy.
To jest mój cel i te nawet dwa koncerty na żywo są moim celem. Przyznaję, że poruszam się jeszcze zachowawczo, bo ponieważ dopiero co wszedłem i ten rok traktuję jeszcze bardzo testowo, jeśli chodzi o zarządzanie finansami, ale tu bardziej zarządzanie ryzykiem. Wiadomo, że działalność kulturalna, ja mam powinność, żeby te imprezy się co najmniej bilansowały, ponieważ struktura budżetu Centrum Kultury i Sztuki jest taka, że dostaje do dotacji trzy i pół miliona złotych, ale drugie trzy i pół musimy sami wypracować, a kiedy program i repertuar daje do akceptacji czy do nadzoru, do, do Poznania, to wszyscy patrzą, czy to mi się przypadkiem Czy, czy, czy to mi się zeruje i mam tylko określone imprezy, które mogą być deficytowe, ale dokładnie moim założeniem są dwa koncerty na żywo miesięcznie, przy czym jeden taki, do których Centrum Kultury Sztuki nas przyzwyczaiło w ostatnich latach, piosenka autorska, poetycka czy wykonawca z wyższej półki artystycznej, Edyta Geppert, Michał Bajor, Renata Przemyk.
No to jest oczywiste, bo no często tutaj bilety są ceną, mają cenę zaporową, tak?
Bilety też około stu złotych, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto złotych, ale się sprzedają. Natomiast yy, gaża, gaża, ga, gaża artysty dzielona na trzysta miejsc, które mamy.
No zwłaszcza Michał Bajor co roku może występować.
My na tym naprawdę nie, nie chcemy zarabiać i prowadzimy to w ten sposób, żeby po prostu zbilansować tą, tą imprezę. A oprócz tego uaktywnić chociażby tutaj, gdzie jesteśmy na e, scenie kameralnej, scenie studio, różnie jest e, zwana, żeby były mniejsze formy. E, ostatnio było właśnie Chip Tobacco i kaliski zespół Tangerine. Przyszło też tutaj około setki osób, wszyscy bawili się świetnie i młodzi ludzie mówili, kurczę, brakowało tego, róbcie to, będziemy, będziemy przychodzić.
Najważniejsze, żeby próbować, prawda? Ale mówimy o tym, żeby zarabiać. Centrum Kultury i Sztuki nie ma jednak pomysłu na to, bo mówimy o takiej no jednak kulturze z wyższej półki.
Tak.
Nie ma pomysłów na to, żeby zejść trochę na przykład latem niżej, powiedzmy w te rejony, no nie chciałbym powiedzieć disco-polowe, ale, ale bardziej popularnej rozrywki, żeby trochę pieniędzy zarobić, jednocześnie dać taką zwykłą rozrywkę mieszkańcom, nie wiem, powiatu.
Jest to i będzie, ponieważ ja w ogóle Centrum Kultury i Sztuki i w swojej koncepcji programowej też dodałem, że dodajemy do tego element rozrywki jako coś, co mogłoby zarobić na kulturę i sztukę, która jest deficytowa.
No właśnie.
Gdzieś nawet się na Facebooku ktoś ostatnio podśmiewywał, że dwunastego, dwunastego trzynastego lutego w Ostrowie Jan Ptaszyn Wróblewski, a u nas Chyży, że to niby taka ujma dla Kalisza. Wręcz przeciwnie. Będzie także Ptaszyn Wróblewski zapewne jeszcze w tym roku w Centrum Kultury i Sztuki, ponieważ jest honorowym obywatelem miasta Kalisza i obchodzi swoje osiemdziesięciolecie urodzin, a Chyżego gramy na walentynki. I myślę, że ten element rozrywkowości będziemy w odpowiedniej proporcji dodatkowo jeszcze wprowadzać, tak żeby właśnie poszerzyć audytorium bywalców w Centrum Kultury i Sztuki.
A samo kino zostanie takim kinem z wyższej półki, tylko dobre filmy, bodajże taki jest slogan jeszcze, tak? Kina Centrum. To wynika pewnie też z umów z dystrybutorami, zdaję sobie z tego sprawę, i z wielkości sali, z możliwości tej sali.
Właśnie my na, na tym w tej chwili bardzo mocno dyskutujemy, <clears throat> ponieważ już pojawienie się Cinema trzy D Jak przeglądam historyczne wyniki sprzedażowe, mocno się odbiło na Kinie Centrum, ale to jeszcze nie tak jak Helios. Helios naprawdę spowodował, że jest mocne tąpnięcie w Kinie Centrum. Nie jesteśmy w stanie przy...
Ale może, bo <clears throat> przepraszam, że przerywam, ale to jest taka, ja często też wolałem chodzić, mimo konkurencji tych już dwóch kin, na ten sam film, powiedzmy nowy polski dobry film do Kina Centrum, bo może nie każdy, tak jak grono moich znajomych, lubi zapach na przykład tego popcornu. To jest takie określenie, prawda?
Tak, u nas nie ma i nie będzie.
Że no właśnie, to jest kino z wyższej półki, gdzie obejrzy się dobry film w innych warunkach.
Tak. Pan redaktor jest kolejną osobą, która to mówi i takie filmy, szczególnie kinematografia polska, też tu będzie gościła bardzo, bardzo licznie. Natomiast na same takie produkcje typowo multiplexowe, komercyjne, nie jesteśmy w stanie ścigać się z takimi właśnie sieciami. Oni zawsze będą nie, nie krok, nie dwa, a trzy przed nami. Mają takie...
Ale też nie o to chodzi, żeby w Kinie Centrum oglądać super premiery, nowości, super nowości, tylko żeby móc spokojnie, powiem, po, po kilku tygodniach, po zastanowieniu się, czy na przykład warto iść na Moje córki i krowy, decyduje się widz, że a, jednak zobaczę, bo słyszałem, że to dobry film, nigdzie już nie ma, prawda, w tych dużych kinach, a jest studyjne, że tak powiem, Kinocentrum, które takie coś może oferować.
W drugim obiegu na pewno te rzeczy będziemy wprowadzać, szczególnie jeśli chodzi o kinematografię polską. To bez dwóch zdań, nawet jako misję będziemy traktować, ale oprócz tego mówię, wchodzi też do kina opera, operetka, balet i jeszcze nie weszło, ale wejdzie dobry musical. Dobry, dobry musical. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszą się filmy o tematyce filozoficznej i religijnej, też mają dokładnie, a u nas jest.
Bo też nie wszędzie można je zobaczyć, znaczy mało miejsc, gdzie można.
<clears throat> Więc umówiliśmy się z pracownikami kina, że nie ścigamy się z multiplexami, tylko stajemy obok nich, dumnie wypełniamy pierś i mówimy, jesteśmy dobrzy w tym, co robimy.
Szukamy swojej niszy, tak? To zapewne tak jak inny dział znany i trudny w rozmowach, czyli Radiocentrum też musi na siebie zarabiać, też prowadzi odpowiednią politykę programową.
Nie tylko na siebie, na całe centrum.
No, taka, no tak, taki to jest, prawda? No, taki, taki, yy, taka cecha te, tego działu. Ale na pewno nie, nie tylko mnie, ale większość, może nie większość, no nie wiem, nie badałem, więc nie powiem, że większość, ale wielu, których znam, osób z Kalisza martwi polityka programowa dość jednostronna, że tak powiem. No, Rada Etyki Mediów też się wypowiedziała na ten temat przy okazji, co, co może być przykre dla, dla słuchaczy. Czy jest szansa, krótko mówiąc, na spluralizowanie oferty programowej Radia Centrum?
Oferty programowej, czy oferty, czy redakcji newsowej, bo Rada Etyki Mediów...
No to jest, to się z sobą wiąże, prawda? Bo jeżeli mówimy o na przykład o poszerzeniu oferty programowej, to będziemy mówić o większej, większej ilości programów publicystycznych, większej ilości, nie powiedziałbym reportaży, bo to już chyba nie, nie ten czas i nie te możliwości finansowe, ale jednak wyjście bardziej do ludzi, czyli opowiadanie o ludziach bez względu na to, za jaką opcją polityczną ci ludzie pytani przez nas, jak im się na przykład żyje, się opowiadają. Czyli to się z sobą wiąże.
Mhm. Czyli mówimy o szeroko rozumianej ofercie programowej, nie tylko w serwisie newsowym, tylko o całej ramówce radia, tak?
W całej, całej ramówce, tak.
Znaczy tak, Radio Centrum, ra,
Tak, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie, nie tylko zwolennik P O i, i partii koalicyjnej w samorządzie.
Radio Centrum jest często mylone z radiem publicznym. On jest całkowicie radiem komercyjnym.
No jest samorządowe, czyli,
E, całkowicie. Nie dość, że nie obciąża żadnej kieszeni, żadnego podatnika, wręcz finansuje kulturę. E, rocznie zysk netto to jest między dwieście a trzysta tysięcy złotych na czysto, ale trzeba go jeszcze powiększyć, ponieważ Radio Centrum oddaje czas antenowy wartościowy promocji wydarzeń kulturalnych, jeśli chodzi o Centrum Kultury Sztuki, ale także mieliśmy podpisaną umowę patronancką z Filharmonią Kaliską i też ta kultura była bardzo mocno promowana. I Radio Centrum ma ode mnie, a konkretnie mój zastępca, a redaktor naczelny Piotr Krysiak ma jedno tylko polecenie. Tutaj mają być wyniki finansowe i ma współpracować ze mną, jeżeli będziemy przygotowywali analizę <clears throat> prawną i ekonomiczną oddzielenia instytucjonalnego radia od centrum, bo to rzeczywiście rodzi takie potem żale i pretensje, szczególnie polityków, szczególnie polityków i później ewentualnie w zależności od decyzji politycznej, ale już kogoś nade mną sprzedaży tego radia, prywatyzacji, ale też, ale też za, za pieniądze, które by służyły kulturze Wielko, Wielkopolsce Południowej, a najlepiej takie, które byłyby.
czyli komercjalizacja, ale pozostawieniem sobie tych pięćdziesiąt jeden procent decyzyjności, tak?
Ja bym chciał nawet nie te pięćdziesiąt jeden, e, może jeżeli ktoś będzie chciał mieć jakiś wpływ na coś, e, decyzja polityczna, jeszcze mniejszy udział, ale e, i, i ucieczka od tych takich zarzutów, powiedzmy to, czy pretensji, czy reklamacji wobec Radia Centrum, szczególnie ze, ze strony, ze strony działaczy politycznych różnego szczebla, to ja tylko taką receptę widzę, uciec stąd. Ponieważ do wszystkich innych redakcji ja też słyszę, bo jestem w tym środowisku, też słyszę, że tu są krzywdzące artykuły, albo tu jest to, tamto, ale nigdy Nie jest tak to wprost werbalizowane.
Może za bardzo się tego w ostatnim czasie nawarstwiło. Bardzo. Być może dlatego, że zbyt często ostatnio były wybory. Może z tego to wynikały, a zaangażowanie jest oczywiste.
Na, na pewno sytuacje wyborcze podgrzewają atmosferę wszędzie, wszędzie.
Panie dyrektorze, już zostawmy na razie, no bo ta sprawa się szybko nie zmieni, mówimy o prywatyzacji, ale w perspektywie, rozumiem, kilku lat, tak, bo to jest szybciej nie, nie, niemożliwe. Przygotowania, znalezienie kontrahentów i partnerów i tak dalej, to jest,
To jest skomplikowane, ale chciałbym, ale chciałbym w tym roku jeszcze wiedzieć dokładnie, jak to można zrobić.
to jest skomplikowane.
A to jest bardzo skomplikowane zadanie, bo dotyczy też e, finansów, e, finansowania Centrum Kultury i Sztuki.
No tak przed chwilą pan powiedział, że cent-, Radiocentrum zarabia też na centrum, więc wyjęcie wam takiego, takiego działu, no właśnie,
To też są decyzje polityczne, ustawienia Centrum Kultury i Sztuki nie tylko pod wizję dyrektora, ale także oczekiwania organizatora, który mówi, taką funkcję w takim zakresie ma centrum pełnić i nagle z pięćdziesiąt do pięćdziesięciu dotacji wpływów własnych, no tak jak w przypadku teatru czy muzeum, robi się osiemdziesiąt dwadzieścia, dziewięćdziesiąt dziesięć w zależności od, od roku. Ale w tym wszystkim też mam pomysł na to, jak potem troszeczkę takie radio...
zniwelować straty.
Tak, tak, ale potrzebuję naprawdę dobrej analizy prawnej, finansowej, wyspecjalizowanej, dotyczącej koncesji, chociażby też także radiowej, skomplikowane, szczególnie w tym niepewnym, szczególnie w tym niepewnym otoczeniu, ponieważ wiadomo, że cały system ładu medialnego, jeśli chodzi o prawodawstwo, no, z dużą dozą prawdopodobieństwa będzie mocno ruszany czy przemeblowany, nie?
No właśnie. Kto miałby, kto miałby być właścicielem koncesji? A może dobrze, a może dobrze byłoby sprzedać miastu
Ale to zamienił stryjek siekierkę na kijek. Jeżeli mówimy o tych takich tezach dotyczących upolityczniania czegoś, czy ideologizowania czegoś, gdyby tak, to w ogóle po co to ruszać? To zostawmy to i jest jak jest. To radio będzie pod taką trochę dusiło się pokrywką formalizmu. No bo wiadomo, instytucje publiczne nie działają tak jak firmy prywatne, one są w gorsecie i pod pokrywką jeszcze. Jeżeli już podjąć ten wysiłek, to to po to, żeby raz na zawsze zakończyć te tematy oraz dać skrzydła rozgłośni radiowej, która, która ma potencjał, żeby rynkowo naprawdę jeszcze poprawić swoją sytuację, a ona już w tej chwili y, jest niezła czy świetna.
i móc powiedzieć, jesteśmy wolni, tak?
No, zależy, kto jak ocenia, to takiego przymiotnika użyje.
No, zależy, czy, czy patrzeć tylko i wyłącznie na wyniki słuchalności, czy patrzeć na ofertę programową, o której mówiliśmy wcześniej.
Radio komercyjne, nieemisyjne, zero dotacji, więc y, siłą rzeczy radio patrzy, jak przyciągać y, słuchaczy w swojej dużej liczbie, żeby nie powiedzieć brzydko masie, i mieć z tego reklamodawców. To Inne radia re- realizują misje, ale są w, nie wiem, w siedemdziesięciu procentach z abonamentów finansowane. Pierwsze takie radio najbliżej nas, nas w Wielkopolsce to jest Merkury.
No tak, mamy oczywiście na Dolnym Śląsku, ale zostawiając już Radio Centrum na koniec, wielka polityka.
Jasne.
Grzegorz Schetyna, nowy szef pana partii. Hmm. Można by się zastanawiać, czy Platforma odbije się wreszcie, no może nie od dna, prawda, ale już no, no, no blisko, że tak powiem. W niektórych sondażach już Nowoczesna wam depcze po piętach, czy nawet przekracza w sondażach wasze poparcie. Czy rzeczywiście to jest człowiek na tak ciężki czas?
Takie jest wskazanie członków partii, a Platforma jest jedyną partią, która naprawdę powszechnie wybiera swojego <clears throat> przewodniczącego, a nie przez tych wszystkich delegatów już często poustawionych na odpowiednich szczeblach. Ja też oddałem głos na przewodniczącego Schetynę. Nie dlatego, że na końcu już nie miałem wyboru, bo pan Siemoniak zrezygnował, ale od samego początku też, <clears throat> też zamierzałem.
No bo, no bo został sam, tak, tak.
Rzeczywiście w państwie polskim zostają wprowadzane bardzo mocne rządy silnej ręki Jarosława Kaczyńskiego. W mojej ocenie kierunek, w którym zmierzamy, jest niewłaściwy oraz skutkujący wieloma zagrożeniami i w mojej ocenie powinno się równoważyć lub niwelować na tyle, ile można, większość bezwzględna jest w tej chwili, te negatywne skutki tych silnorękich rządów, więc na, naprzeciwko ta, takiego silnego gracza powinien ktoś naprawdę silnej mocy.
I radyk- radykalizacja Platformy, tak? W jakiś sposób.
To jest pytanie też do już najwyższych władz Platformy, a głównie do, do nowego przewodniczącego. Ja jestem takim samorządowcem z krwi i kości, ja bym chyba teraz umarł w Sejmie. Wszyscy się pytają, czemu nie kandydujesz, nie kandydujesz, bo ja kocham samorząd, robotę, lubię robotę po prostu, <clears throat> a nie takie siedzenie po nocach i, i wzajemne pyskowanie. Chociaż czasami w Kaliszu też muszę już popyskować, bo niewiele mi innego zostało jako środek wyrazu. Też przyglądam się temu, obserwuję, trzymam kciuki, ja osobiście.
My też trzymamy kciuki za Centrum Kultury i Sztuki oczywiście, za świetną ofertę programową i samego centrum.
Dziękuję.
I też, jak wspomnieliśmy, radia, bo jak pan powiedział, zawsze może być lepiej, niechaj będzie lepiej, a przynajmniej przyjemniej od czasu do czasu. Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był dyrektor Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu, Dariusz Grodziński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.